Dobry wieczór.
Ach, dobry wieczór.
Ale żeś zapodał. Nie ma czasu załadować, jak to Tobiasz powiedział. Przyszliśmy się, że tak powiem, pokazać.
No.
A co?
Się pokażę.
<laughs> Się, po, się, się pokazać. Zaprezentować się. Ale wiecie co? Myślę sobie, że te święta to już temat przereklamowany. W kółko to samo. Nuda.
Ja przed chwilą powiedziałem komuś, że nawet piosenek świątecznych nie gram w audycjach, bo przecież jakbym miał te same piosenki grać, to...
Co? Ja rozumiem, że są y, filmy, które już, tak jak ten Kevin, nie?
Hmm. Tak.
I te, te, i te dzwonki, dzwoneczki, te Christmas i, te, i tak dalej. A tutaj, a tutaj tak, ani, ani śniegu, ani klimatu, ani to w ogóle, w ogóle ze sobą jakoś dla mnie nie współgra.
Przed chwilą kolega Kacper mi powiedział, że podobno na święta ma być minus dziewięć.
No ale, a śnieg też będzie?
Hmm. No nie wiadomo.
No jakoś w ogóle tak, wiecie, tego nastroju. No poza tym, że no wiadomo, wolne jest i wolne, w znaczeniu wolne, no tak po prostu, no wolne, no.
Mhm.
No. Ale ja już tak myślę sobie, że ja jestem na takim etapie, że
Mhm.
ja już swoje święta w życiu zrobiłam. No ale wiecie, człowiek też już jak, jak już dorosłe dzieci, no fakt, no wnuki, ale ale jakoś to wszystko jest, wiecie, przebodźcowane, prze, prze, przesycone.
Mhm.
No nie daje to jakiegoś takiego, mam wrażenie, tego czegoś, co, co może być jakimś,
Takiej szczerej frajdy, nie?
a właśnie, no chociażby takiej szczerej frajdy, nie? Bo to wszystko jest dostępne cały czas. Wszystko jest dostępne po prostu.
Mhm.
I to chyba dlatego to nie jest jakiś, jakiś ewenement, że bo jak święta to, to, to jest inaczej. Nie jest tak samo.